Yy, dziś testuję jakieś dziwne gry, po prostu wpiszę byle co. Na przykład będę ciągle pisał P, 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 P. Yy, nie, tu nie ma żadnych, ale chcę takie straszne gry. Chodzi na przykład Z, nie, Z, nie. Może M to było, nie, M, nie, nie. Co, coś, co wygląda strasznie, nie, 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 nie. Jak jest? Bo nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. O, to! To, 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 to. Idę ciągle i... O, tak. Dawno nie widziałem takiego czegoś. The Void. O, gra została zbanowana. Ale jest... Dobra. Home. Jakaś dziwna postać z tyłu. Nie no, piękne. To nie mój dom. Ja jestem totalnie tak ubrany, nie? O kurde, ale straszne. Może... Kurde bele. O, nie. Ja, o, jest, dobra, w sumie. Dobra, tutaj jest gość. O, nie mogę wam tego pokazać, dobra. Nie mogę wam tego... O. Ta gra jest za dziwna. A, tu bym mógł zamieszkać na... Nawet. O, o! Tego chyba nawet wam nie mogę pokazać. Też. Bo, mm, bo YouTube mnie zbanuje. Nie, to jest normalne chyba. A, to jest jakieś dziwne. Co to jest za pomieszczenie? A więc tak jakiś człowiek, okej. Jakiś gościu. O, jak się zesrałem teraz. Akurat teraz, jak już wiedziałem, co tutaj jest, nie? Tutaj jest ten gościu, tu są... I tu jest ta szczelanina. Niby szczelanina. A, tutaj jeszcze ogródek jest, ale fajny w sumie ten ogródek. A więc idę do następnej gry. E, H F U D.
Skubry. Na, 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 na. Może to jest normalna jakaś gra i po prostu wiesz. Jakiś symulator. Jak to będzie symulator, to w to nie gram. E, to jest jakiś symulator. Dziwny. Tu nic strasznego nie ma. Sprintować możemy? Dobra. Marnujemy wszystko. Zabijamy siebie. Charge attack. Dobra. Nie, słabe, słabe, słabe. Zbyt słabe, zbyt słabe. Um. Gram. Jaką to ma flagę tutaj? Czy co to za tarcza była? Bo nie dojrzałem, nie dojrzałem. Jestem niedojrzały. O. Mm. Statua wolności. Jakieś słabe to chyba. Nie, to po prostu jest jakieś domki. No. Piszę tak na przykład my O O N Is S P E E D Moon is Speed. Babcia grana nie. Mm. S C R Y. No, czyli napisało tylko nie te. Kurde, bo mi normalne, normalne gry wyskakują. Wcześniej napisałem na przykład, nie wiem, cztery, co... Tak. Kurde, myślałem, że coś mocnego mi wyjdzie. Dobra. Tutaj można jeszcze F dwa, nie. Dobra. To, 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 to. I tak ciągle, że to... E, ucieczka dentysty obby, nie? Darkness.
A jak to jest czwórka, to się chowa pod łóżkiem, no. Zrobię nie S. Znaczy nie S w sumie. Dobra, nieważne. O, na przykład napiszę e, autor P, W, I, D, W, Jest dużo takich gier. Woj, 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 woj. Nie graj. Dobra, nie będę grał. Czy Christian of Robloxie. Let's show you a live generation. Nie.